Zapewne znacie te nagranie, gdzie Buzz Aldrin odpowiada małej dziewczynce na pytanie, dlaczego tak dawno tam nie byliśmy, w domyśle na Księżycu. I podobno mówi, że nigdy tam nie byliśmy. Zobaczcie ten urywek.
Why has nobody been to the moon in such a long time?
<laughs> That's not uh, an eight-year-old's question. It's my question. I want to know what I think I know. 'Cause we didn't go there, and, and that's the way it happened. And, and if it didn't happen, it's nice to know why it didn't happen. So in the future, if we want to keep doing something, we need to know why something stopped in the past that we wanted to keep it going.
Oczywiście wypowiedź ta wyrwana jest z kontekstu i jeśli przesłuchacie na oryginalnym nagraniu, co mówi dalej Buzz Aldrin, no to dojdziecie do wniosku, że byliśmy na Księżycu. Odsyłam Was oczywiście do oryginalnego wywiadu na YouTubie, postaram się go tu podpiąć, żebyście mieli wgląd. A jeszcze tutaj przedstawię Wam pierwsze pytanie tej dziewczynki z tego samego wywiadu. I zobaczycie, dlaczego ta wypowiedź, którą tak rozpowszechniają denialiści księżycowi, to jest zwykła manipulacja.
What is your favorite thing about space?
Going there. Going there. Because not many people have been there. It's nice to do something that other people haven't done.
Tak na koniec. Pamiętajcie, sprawdzajcie źródła, nie wierzcie wszystkiemu, co zobaczycie w internecie. Tak mawiał Abraham Lincoln.